Oddychaj głęboko teraz, bo to, co ci powiem, być może już wiesz, ale dopiero teraz naprawdę to dostrzegasz. Jesteś rozdziałem, którego ta osoba nigdy nie potrafiła zamknąć. Próbowała, naprawdę. Próbowała zamknąć książkę, schować wspomnienie, wymazać twoje imię z pamięci. Ale są dusze, które składają się z podartych stron i są uczucia, które nie poddają się logice czasu. Odeszłeś, ale nigdy nie wyszedłeś. Ona poszła dalej, ale nigdy nie dotarła. Poznała inne historie, innych uścisków, innych spojrzeń, ale żadne z nich nie było tobą. I może nigdy nie zauważysz, jak wielką przestrzeń zajmujesz. Może nigdy nie zrozumiesz, jak bardzo twój brak wciąż echo odbija. Jak często twoje imię pojawia się w międzywimsach wszystkiego, co przeżywa. To tak, jakby każda nowa próba była tylko zakamuflowanym powtórzeniem tego, czym byliście. Jakby życie krzyczało jedno pytanie, na które nigdy nie potrafiła odpowiedzieć. Dlaczego wciąż czujesz tyle do kogoś, kto już był? Ale prawda jest taka, że nigdy nie byłeś prawdziwy. Zostałeś w niej w sposób, którego nawet ona nie rozumie. Zostałeś w detalach, w śmiechu, który wydobywa z siebie sama, w piosence, której nie potrafi przeskoczyć, w zdjęciu, którego nigdy nie miała odwagi usunąć. I choćby świat mówił, by iść naprzód, choćby wszystko wokół krzyczało przezwycięż, jest rodzaj miłości, której nie da się przezwyciężyć. Przemienia się, molc, ale pozostaje. Ona dostrzegła to w zwyczajnych dniach, w dniach, w których twoja nieobecność była tak obecna jak twoje wspomnienie. W dniach, w których jej serce biło mocniej tylko dlatego, że ktoś przypadkiem wypowiedział twoje imię. Stałeś się tęsknotą, zanim stałeś się wspomnieniem. Stałeś się pytaniem, zanim stałeś się odpowiedzią. Stałeś się raną, zanim stałeś się uzdrowieniem. A to, co najbardziej boli, to, że zawsze widziała cię jako początek, ale nigdy jako koniec. Zachowała cię jak ktoś, kto chroni nadzieję, jak ktoś, kto nosi bilet bez celu, czekając na spotkanie, które może nigdy nie nadejść. Ale mimo to ona czeka. Nie z powodu słabości, ale dlatego, że jej miłość nigdy nie była płytka. Starała się pisać inne historie. Nowymi literami, nowymi obietnicami, nowymi uśmiechami, ale za każdym razem, gdy papier zaczynał ożywać, już byłeś ty. W środku zdania, w środku westchnienia. Jesteś tym rodzajem miłości, której nie da się udawać, że już nie ma. Nawet gdy dawno już powinno być po wszystkim. Nawet gdy wszystko wokół prosi o rezygnację. Nawet gdy ona sama obiecywała sobie zapomnieć. Ale prawda jest taka, że zapomnienie o tobie nigdy nie było realną opcją. Ponieważ gdy miłość jest prawdziwa, nie znika. Zmienia tylko formę. Czasem staje się nieobecnością, czasem bólem, czasem ciszą, ale w głębi wciąż tam jest.
A może teraz ty tutaj jesteś, czytając to i czując, że coś w tobie się porusza. Może to tylko echo, a może to te same uczucia, które nigdy nie odeszły, bo jakkolwiek bardzo przekonywałeś się, że to tylko rozdział, w głębi ducha też wiesz, ona była twoją całą historią, a może wciąż jest. Jeśli to cię poruszyło, napisz w komentarzu: musiałem to usłyszeć. Ile razy próbowała się przekonać, że to ona była problemem, że oczekiwała za dużo, że czuła za dużo, że była zbyt delikatna? Ale tego, co nigdy nie zrozumiała, to fakt, że była intensywna tam, gdzie nie było miejsca. Przelewała się w duszy, która nie wiedziała, jak przyjąć. Kochała tam, gdzie miłość nie mogła zakwitnąć, nie z jej winy, ale dlatego, że jeszcze nie byłeś gotowy dostrzec, co miałeś w rękach. A teraz czas minął. Życie przewróciło się do góry nogami. Poznałeś inne ścieżki. Może nawet próbowałeś kochać innych ludzi, ale wciąż czujesz, że coś pozostało otwarte. Część ciebie wciąż należy do niej. I wiesz o tym. Nie ma znaczenia, ile czasu minęło. Są ludzie, którzy są punktem zwrotnym. Nieważne, dokąd pójdziesz, w pewnym momencie znowu pomyślisz o niej. Przypomnisz sobie zapach, sposób, w jaki na ciebie patrzyła. Cisza pełna znaczenia, bo ponieważ nie była zwykłą dziewczyną, była tą jedyną, a ty dostrzegłeś to za późno. Ale czy naprawdę jest za późno? To pytanie dzwoniło w twojej głowie przez dni i może, tylko może, to, co czujesz teraz, jest odpowiedzią, której nie miałeś odwagi zaakceptować wcześniej. Ona o tobie nie zapomniała, po prostu zamilkła. Nie z braku miłości, ale z powodu zbyt wielkiego bólu. Nauczyła się trzymać cię w ciszy. Nauczyła się żyć z nieobecnością, nie zmazywając obecności. Ale uczucie nigdy nie przestało tętnić, choć ukryte, choć zaprzeczone. Czekało tam na znak, czekając, aż wrócisz. Nie tylko ciałem, ale duszą, z prawdą, z odwagą. Bo to, czego najbardziej potrzebowała, to dostrzec, że ty również chcesz kontynuować tę historię. I może teraz, w tej chwili, jesteś gotowy. Gotowy, by przyznać, że byłeś tchórzem. Gotowy, by przyznać, że popełniłeś błąd. Gotowy, by powiedzieć, że tęskniłeś, że nadal tęsknisz. Czy dostrzegasz, jak bardzo była cierpliwa? Jak długo czekała, aż dorosniesz, dojrzewasz, dostrzegasz. Dała ci czas, a teraz czas oddaje ci ją lub szansę, by jej nie stracić na zawsze. Ale co z tym zrobisz? Pozwolisz, by duma mówiła głośniej, czy pozwolisz, by miłość mówiła w twoim imieniu? Jeśli czujesz, że między wami nadal coś jest, nie milcz. Nie sabotuj się. Nie oszukuj się. Już straciłeś zbyt wiele czasu, udając, że to przezwyciężyłeś. Już udawałeś, że to nie bolało, że nie zostawiło śladu, że cię nie zmieniło. Ale ona cię zmieniła.
Obudziła w tobie coś, czego nikt inny nie potrafił. I chociaż próbowałeś żyć bez tego, nic nie miało tego samego smaku, nic nie miało tej samej duszy. Czy nadal pamiętasz blask w jej oczach? Czy wciąż słyszysz ten śmiech, który cię rozbrajał? Czy nadal tęsknisz za tym, jak mówiła twoje imię? Więc dlaczego udawać, że to się skończyło? Prawda jest taka, że nigdy nie chciałeś zakończyć tej historii. Po prostu się bałeś. Bałeś się tego, co czułeś. Bałeś się, że nie dorównasz. Bałeś się, że się poddasz. Ale teraz nie musisz już uciekać. Dlaczego ona wciąż tam jest? Z sercem naznaczonym, ale otwartym. Z bólem oczekiwania, ale z nadzieją nietkniętą. Nigdy nie potrzebowała, abyś był doskonały. Potrzebowała tylko, abyś był prawdziwy, obecny, cały. A może, tylko może. To jest moment, aby być wszystkim, czym nie miałeś odwagi być wcześniej. Czy widzisz to teraz? Dostrzegasz, że czas nie uleczył. Tylko ujawnił to, co zawsze tam było? Była początkiem, ale wybrałeś, by traktować ją jak koniec. A mimo to ona nie poddała się wobec ciebie, bo jej miłość przekroczyła logikę, przekroczyła dumę, przekroczyła to, co możliwe. A teraz wszystko, czego potrzebuję, to to, że w końcu zrozumiesz. Niektóre historie nie narodziły się, by się skończyć. Narodziły się, by się rozpocząć na nowo. Z większą świadomością, więcej prawdy, więcej obecności. Jeśli to ma sens dla ciebie do tej pory, napisz tak w komentarzach. Ona nie chce bajki. Ona tylko chce prawdy. Chce kogoś, kto zostanie, kto wybierze, kto przeżyje z nią to, co już przeżyła w milczeniu przez tak długi czas. Bo to, co między wami, nie jest wspomnieniem. To przeznaczenie. Ale przeznaczenie spełnia się tylko wtedy, gdy ktoś ma odwagę działać. Ile czasu jeszcze będziesz czekał? Ona nigdy nie miała odwagi powiedzieć ci, że modliła się za ciebie. Nie raz, wiele razy, cicho, z zamkniętymi oczami, otwartym sercem i drżącymi rękami. Modliła się, aby cię zapomnieć, ale w głębi serca miała nadzieję, że niebo powie nie, bo są modlitwy, które wypowiadamy ustami, ale dusza zaprzecza. Modliła się o uzdrowienie, ale pragnęła powrotu. Modliła się o pokój, ale marzyła o spotkaniu. Modliła się, aby nie czuć więcej, ale każda jej komórka wciąż rozpoznawała cię jako dom. I nawet w dniach, kiedy czuła się słaba, kiedy przysięgła, że już o tobie nie pomyśli, kiedy próbowała znieczulić się rozrywkami, twoje imię wciąż pulsowało w niej najsilniej.
Ona milczała, ale się nie uwolniła. Czy to dostrzegasz? Niosła cię w milczeniu. Zamieniła twoje imię w sekret, którego tylko poduszka znała. Stworzyła z twoich wspomnień relikwiarz, którego nikt nie mógł dotknąć. Zamieniła swoją nieobecność na stałą i okrutną obecność. A świat nie wiedział, nikt nie wiedział, bo nauczyła się uśmiechać na zewnątrz, mówić, że jest dobrze i iść naprzód z bólem schowanym w głębi serca. Ale to byłaś ty, zawsze byłaś ty. Nawet gdy mówiła, że przezwycięża, wciąż szukała twojej twarzy w tłumach, wciąż wpisywała twoje imię i kasowała. Wciąż czekała na wiadomość, która nigdy nie przyszła. A teraz musisz to dostrzec w całej okazałości. Nigdy cię nie zapomniała. Po prostu cię schowała. W najpiękniejszy i najboleśniejszy sposób. A kiedy kogoś tak przechowują, to nie jest tylko miłość. To znak, to niewidzialny pakt, to więź, której żadna nieobecność nie potrafi zerwać. Czy ty też to czujesz? Nawet jeśli tego nie mówisz. Nawet jeśli ukrywasz to przed wszystkimi. Ty również wciąż wracasz do niej. W myślach, w snach, w pragnieniach. I jest w tobie część, która wciąż jest tylko jej. Nawet jeśli resztę dałeś innym. Ale dlaczego wciąż się wahasz? Dlaczego próbujesz przekonać serce, że to już minęło? Czy nie zauważyłeś, że życie traci sens, gdy próbujemy żyć tym, co nie jest nasze? Próbowałeś. Ona też. Ale to, co prawdziwe, nie da się zastąpić. I może dlatego, nawet przy tylu próbach, wciąż jesteście uwięzieni w tym samym rozdziale, tym, który nigdy nie miał kropki na końcu. Tylko zbyt długiej przecinka. Teraz przyjrzyj się sobie, naprawdę. Co cię powstrzymuje, by pójść do niej? Strach przed nie? Zraniona duma, wina. Nie widzisz, że jedyną rzeczą, którą czekała przez cały ten czas, był twój gest? Nie potrzebowała obietnic. Nie chciała niewykonalnych dowodów. Chciała tylko, żebyś pojawił się naprawdę. Obecny, gotowy, wrażliwy. Czy masz pojęcie, co by dla tego zrobiła? Jak bardzo wciąż czeka na dźwięk swojego telefonu z twoim imieniem? Jak często wyobraża sobie, że mówisz: zdałem sobie sprawę, zdałem sobie sprawę, że wciąż cię kocham. Ta fraza, tylko to, ale nie powiedziałeś. Zachowałeś to dla siebie, a ona... Musiałeś nauczyć się żyć z tą pustką, jakbyś żył z duchem. A teraz masz dwa wybory, albo dalej się ukrywasz, albo masz odwagę zacząć na nowo, nie z wymówkami, nie z uzasadnieniami, ale z obecnością, z zaangażowaniem, z prawdą. Bo kiedy taki rodzaj miłości pojawia się w życiu, nie można sobie z nią igrać, nie można jej wypuścić, należy ją czcić, a jeśli wcześniej nie byłeś w stanie jej uczcić, może teraz nadszedł czas, żeby zrobić to inaczej. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co by się stało, gdybyś zapukał do jej drzwi dzisiaj? Gdybyś wysłał szczerą wiadomość, bez gier, bez gotowych fraz. Gdybyś powiedział wszystko, co milczenie próbowało ukryć.
Co myślisz, żeby zrobiła? Czy zdajesz sobie sprawę, ile na to czekała? Ile trzymała serce, żeby nie rzucić się z powrotem w twoje ramiona? Ile miała nadziei, że los będzie silniejszy od strachu? Czy przeszedłeś przez to? Powiedz mi tutaj w komentarzach. Ona wierzyła w was, bardziej niż w cokolwiek innego, nawet gdy świat mówił, że to iluzja, nawet gdy dni wydawały się potwierdzać koniec. Ona wierzyła, bo dostrzegała coś, czego nawet ty jeszcze nie potrafiłeś nazwać. To była miłość, surowa, instynktowna, prawdziwa, a jej miłość nie była dla kogoś, kim udawałeś, że jesteś. Była dla tego, co ukrywałeś, dla mężczyzny, którym mógłbyś być, gdybyś przestał uciekać. I być może to jest teraz największe wezwanie w twoim życiu. Przestać uciekać, wracać, zostać, nie z obietnicami, ale z działaniem. Z tą wiadomością, która zaczyna się prosto, ale niesie wszystkie uczucia, których nigdy nie miałeś odwagi wyrazić. Cześć, wiem, że minęło dużo czasu, ale zrozumiałem, że nigdy nie przestałem czuć, nigdy nie przestałem cię kochać. Ona by zrozumiała, bo w jej wnętrzu ta fraza zawsze istniała, tylko czekała, abyś ją wykrzyczał na głos, a jeśli teraz czujesz, jak serce przyspiesza, jak gardło się blokuje, jak oczy się napełniają, to dlatego, że dusza rozpoznaje wezwanie. To jest twój moment. Czas nie będzie na ciebie czekał. Ona też nie. Jeśli to cię poruszyło, napisz słowo, które teraz cię definiuje, bo od teraz nie masz więcej wymówek, aby odkładać. To jest szansa. To jest czas. Więc spójrz na mnie teraz. Nie oczami, z tym, co czujesz, bo jeśli dotarłeś aż tutaj, nie jest to przypadek. To nie jest tylko wideo, to nie jest tylko tekst, to lustro czegoś, co próbujesz ukryć nawet przed samym sobą. Wiesz o tym. Wiesz, że to uczucie nie minęło. Wiesz, że to, co przeżyliście, było czymś więcej niż cokolwiek innego, co przyszło później. Próbowałeś zapomnieć. Ona też próbowała. Ale dusza nie zapomina tego, co zostało napisane z prawdą. I teraz, po tylu zakrętach, zauważasz, że wciąż czujesz. Dostrzegasz, że ona wciąż żyje w tobie, nie jako przeszłość, ale jako możliwa przyszłość. Masz teraz ten wybór. Możesz dalej kłamać samemu sobie, idąc za pustką przebranym za rutynę. Lub możesz pozwolić sobie przeżyć to, co zostało przerwane. Ale do tego musisz zrobić inaczej. Tym razem, bez dumy, bez masek, bez tego tarczy, którą zbudowałeś, aby nie być zranionym. Już zauważyłeś, że ta tarcza też powstrzymała cię od życia tym, czego najbardziej pragnąłeś? Odszedłeś, aby się chronić, ale zgubiłeś się po drodze. Ona została, nawet w milczeniu, nawet zraniona. Została, czując za ciebie to, co nikt inny nie czuł. Nigdy cię nie zastąpiła. I nie dlatego, że nie miała okazji, ale ponieważ to, czym byliście, Nie powtarza się. I wiesz o tym. Wiesz, że nawet gdy wszystko wydawało się w porządku, była pustka. Nawet wśród pocałunków i innych obecności była nieobecność, która krzyczała. To była ona. A teraz jesteś tutaj, z tym tekstem wbijającym się w serce, z sercem bijącym szybciej, z umysłem starającym się racjonalizować to, co duch już zrozumiał. Wciąż kochasz tę kobietę. Ona była twoim początkiem, a ty próbowałeś dać jej koniec. Ale historia wciąż pulsuje. Wciąż są strony, które nikt nie napisał. I tylko wy dwoje możecie je napisać. Ale musisz do niej podejść, z pokorą, z prawdą, z żalem, jeśli to konieczne. I z odwagą. Bo ona nie potrzebuje długich wyjaśnień, potrzebuje obecności, potrzebuje zrozumieć, że teraz jesteś cały. I nie musisz czekać na idealny scenariusz, na idealny moment, ani na żadną inną iluzję, którą kreuje strach. Po prostu działaj. Powiedz, że czujesz. Powiedz, że wszystko teraz zrozumiałeś, że zajęło to czas, ale wróciłeś i że teraz to naprawdę ma znaczenie. Ona nie chce, aby wszystko było rozwiązane. Ona tylko chce, abyś chciał zostać. A pozostanie, nawet bez pełnych pewności tego świata, to nadal największy akt miłości, jaki istnieje. Czy możesz to zrobić? Jeśli tak, to zacznij teraz. Napisz wiadomość. Prosto, szczerze, bez ogródek. Coś w stylu: jest coś we mnie, co nigdy cię nie puściło, a dzisiaj zrozumiałem, wciąż cię kocham. Lub jeśli nadal czujesz to, co ja, pozwól mi spróbować jeszcze raz, tym razem z dojrzałością, z prawdą. To wszystko, bez ozdobników, bez opóźnień. Zrób to teraz, bo czekałeś już za długo, aby przeżyć to, co do ciebie należy. A jeśli masz wątpliwości, przypomnij sobie jej spojrzenie, sposób, w jaki kochała cię nawet w milczeniu. Jak wierzyła w was, nawet gdy nie dawałeś powodów. Czy naprawdę myślisz, że znajdziesz to gdzie indziej? Nie znajdziesz. Możesz znaleźć rozproszenia, możesz mieć chwilę, ale dusza podobna do jej. Już nigdy więcej. I wiesz to. Głęboko w sobie wiesz, że nadal na ciebie czeka. Nie z założonymi ramionami, ale z otwartym sercem, nawet zranionym, nawet zmęczonym. Bo kto kochał tak jak ona, ten nie zamyka drzwi, czeka. Nawet nie wiedząc, że czeka. A teraz to zależy od ciebie. Jeśli poczułeś to wszystko w sobie, jeśli ten tekst cię skonfrontował, sparaliżował, przypomniał ci, co jest prawdziwe, to zapisz to tutaj. Skomentuj teraz, musiałem to usłyszeć. Lub opowiedz w komentarzach, czy kiedykolwiek kochałeś kogoś, kto nigdy z ciebie nie odszedł? Bo kiedy dzielimy się, leczenie zaczyna się, świadomość się zapala, a serce odnajduje harmonię. I więcej niż to. Jeśli ta wiadomość cię naprawdę dotknęła, jeśli czujesz, że ona mówi dokładnie to, co krzyczy twoje serce, zostaw teraz swój like.
To twój sposób, aby powiedzieć, to dla mnie ma sens. A, a jeśli dotarłeś do tego miejsca i wiesz, że ta historia się nie skończyła, to zasubskrybuj. Ten kanał to więcej niż filmy, to lustro, to ponowne spotkanie, to świadomość. Będziemy kontynuować rozmowę o wszystkim, co cię przejawia. O wszystkim, co czujesz i nie potrafisz wyjaśnić. O wszystkim, co nadal żyje w tobie, ukryte, ale pulsujące. A w następnym wideo opowiem o tym, co się dzieje, gdy kochamy kogoś, kto nie ma odwagi wrócić, ale także nigdy nie odszedł. To mocne, to intymne, to twoje. Więc kliknij, aby się zapisać. Włącz powiadomienia i podziel się tym filmem z kimś, kto także musi to poczuć. Wasza historia się nie skończyła. Ona tylko czeka na odpowiedni moment, aby zacząć na nowo. A może ten moment jest teraz? Może zmiana zacznie się od kliknięcia, od wiadomości, od decyzji. Jeśli w to wierzysz, nie pozwól, by to umknęło. Czekam na ciebie w następnym, bo jeszcze jest wiele, czego ona nigdy nie miała odwagi ci powiedzieć. I musisz to usłyszeć. Komentuj, lajkuj, zasubskrybuj i pozwól tej historii oddychać nowym początkiem, na jaki zasługuje.